Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlet schabowy Zagłoba. Mam tutaj cztery kotleciki. Już mam je roztrzaskane. Oprószę pieprzem, solą i papryką. Z jednej i z drugiej strony. Tu mam jedno jajko, które też doprawię. Dam tu troszkę papryki, tak jedną trzecią łyżeczki, sól i pieprz. Jajko mamy doprawione. Jajko dokładnie mieszam. I teraz doprawione kotlety zanurzam w jajku, w bułce tartej i będziemy smażyć. Usmażone kotlety <clears throat> wyjmiemy na ręcznik kuchenny i zapieczemy z serem żółtym i jajkiem sadzonym i keczupem. Teraz weźmiemy się do smażenia kotletów. Zanurzamy w masie jajecznej, obtaczamy w bułce i smażymy. Ja tu mam rozgrzany tłuszcz. I smażymy na złoto-brązowy kolor na rozgrzanym tłuszczu. Dokładnie w masie jajecznej i w bułce tartej. I już tłuszcz mamy rozgrzany, więc układamy nasze kotleciki na rozgrzanym tłuszczu i smażymy.
Kotlety się smażą, a później zrobimy jajko sadzone i zapieczemy z serem żółtym. Kotlety się smażą, a my tymczasem zrobimy jajka sadzone. Na patelni mam rozgrzany tłuszcz. Jajko wbijam do rąd, do takiej miseczki i wbijam na rozgrzaną patelnię. I tak po kolei jajka sadzone solimy na końcu. I już jajka nam się smażą. Możemy je przykryć i chwileczkę jajka smażymy. I zaraz będziemy nasze kotlety zapiekać. I będzie kotlet schabowy Zagłoba. Można też nazwać odświeżany kotlet. Też tak można nazwać. No, kotlety tutaj już mam. Przekładam do naczynia żaroodpornego. O, już jajka też mam gotowe. I przekładam. Tu mam kotlety, smaruję keczupem po całej powierzchni. I teraz na każde musimy dać jajko. Jajko należy opruszyć solą i pieprzem. I będziemy układać jajka na naszych kotletach. Aby nadać ładny kształt jajkom, ja je wytnę taką moją bulionóweczką i będzie jajko okrągłe. I przełożymy jajko na nasz kotlecik schabowy i zrobimy tak z każdym jednym jajkiem.
Tu mam następne jajeczko i jeszcze dwa. Tu bym, będę miał. No tutaj troszeczkę mi nie wyszło, bo jajko mi... Tu mam trzecie, no i tu mam czwarte jajko. I tu mam czwarte. I tak przygotowane jajka nakrywam żółtym serem. I kotlety wędrują do piekarnika, aż się ser roztopi. I tak oto wyglądają nasze kotlety Zagłoba. Jajeczko jest jeszcze płynne, świetnie smakują. Można tak odgrzać kotlety schabowe z poprzedniego dnia. Świetnie smakują. Jeżeli Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę i życzę smacznego. Kotlety schabowe Zagłoba.